Cześć! Dzisiaj mam dla Was kolejny filmik z serii Gabi próbuje oczywiście japońskie słodycze i przekąski. Mam jeszcze kilka sztuk, których nie pożarłam i stwierdziłam, że jeszcze nakręcę, żebyście sobie mogli zobaczyć kilka ciekawych rzeczy. Na początek pokażę Wam takie słodycze, które będę zapiekać. KitKaty oczywiście wylądowały już z opakowania. Jeszcze raz Wam pokażę, jak wygląda opakowanie. Jest prześliczne. Z tyłu są pokazane rysuneczki opakowań. Jest trzynaście sztuk w środku. Pokażę Wam z bliska. Tak są właśnie pakowane prześlicznie. Jeszcze taki. No mnie urzeka za każdym razem ta dbałość o szczegóły, jeżeli chodzi o japońskie słodycze. Nie tylko słodycze, inne produkty również. I tu mam te mochi, czekoladki w środku z kasztanem. Też bardzo ładnie się prezentują. I odpakuję po, po jednej sztuce z każdego rodzaju, ponieważ no nie będę zapiekać trzynastu KitKatów i sześciu czekoladek, bo to nie o to chodzi. Tak wygląda mochi. Przygotowałam tutaj. No i wybrałam akurat takiego KitKata. Tak wygląda przed zapieczeniem. Oba słodycze teraz wstawię na chwilkę do piekarnika i pokażę Wam już gotowy efekt. Jak widzicie, słodycze są już zapieczone. Ja je na chwilkę odstawię, żeby troszeczkę tutaj się wychłodziły, żebym mogła spróbować, jak smakują. Przełożyłam sobie na talerz, bo stwierdziłam, że nie będę jeść z blachy, a z dna tortownicy, na której piekłam. Zacznę od mochi kasztanowego. Mm.
Ale pyszne. Prawda. Mm. Tak pachną w ogóle oba takim palonym cukrem. Mm. Ja kiedyś próbowałam w Rzymie kasztany pieczone i mi mega nie smakowały, ale jestem zaskoczona, jak fajnie smakują w słodyczach japońskich, więc się chyba przeproszę z nimi. No i KitKata teraz spróbuję. Mm. Pierwszy kęs i w ogóle miłość od pierwszego ukąszenia. Mm. Pyszne. Ale zostawię tutaj połowę mojej połowie do spróbowania. A jeszcze trochę chciałabym Wam pokazać, więc nie chcę się zasłodzić. Także teraz przejdziemy do innych słodyczy. Teraz dla kontrastu mam takie mochi z nadzieniem z zielonej herbaty, bo będę dzisiaj prezentować takie bardziej wytrawne troszkę przekąski na przemian właśnie ze słodyczami. Także tutaj za chwileczkę pokażę Wam, jak wyglądają z bliska. Zapraszam. Przyznajcie sami, że opakowanie jest naprawdę bardzo, bardzo estetyczne. E, tutaj sobie otworzę i zobaczymy, co tam, no widzicie. Ja naprawdę, już mówiłam kilka razy, ja nie jestem mistrzynią w otwieraniu. O, są takie dwie paczuszki. Także wyciągnę tylko jedną i tutaj zgodnie z tym, co strzałki pokazują, tak wyglądają te kuleczki. I za chwileczkę spróbuję i powiem Wam, jak smakują. Najpierw oczywiście powącham, tradycyjnie. Bardzo fajny, specyficzny zapach, e, takiej dobrej, zielonej herbaty. Mm. Mm. Myślałam, że będą bardziej wytrawne, dosyć słodkie, ale to myślę, że bardziej słodka jest ta otoczka, e, tego mochi. Ja uwielbiam w ogóle mochi. Mm. Pyszne. Teraz mi będzie ciężko mówić, bo mi się buzia skleja.
Bardzo, bardzo smaczne. Myślę, że osoby, które uwielbiają japońską zieloną herbatę, naprawdę byłyby tutaj bardzo, bardzo zadowolone. No a teraz przejdziemy do kolejnych. Kolejne są czekoladki o smaku mlecznych lodów. Ja się zakochałam w tym opakowaniu. Jest tak estetyczne, ja w ogóle uwielbiam takie lody śmietankowe, zwane kręcioły. I z przyjemnością za chwilę otworzę i spróbuję. W środku jest takie opakowanie jeszcze, jedno. Zobaczcie na to. Słodziactwo. I teraz otworzę. Mam nadzieję, że da się tak brutalnie. O, mam nożyczki na szczęście, więc będzie prościej. I tutaj są takie czekoladki wielkości akurat pod japońskie gusta, bo tam są bardzo małe porcje słodyczy, może i lepiej, <laughs> bezpieczniej. I zaraz spróbuję, powiem jak smakuje. Mm. Mm. Czekolada zdecydowanie taka mleczna. Hmm. Myślę, że z takich polskich czekolad to mogłabym przyrównać do Goplany. Ale jestem zaskoczona, słuchajcie, tym, że właściwie po takiej konsumpcji wyczuwam tylko ten smak czekolady. Ciężko gdzieś tam wydobyć właśnie ten smak lodów mlecznych, ale powiem Wam, że no, to opakowanie mi to wszystko <laughs> wynagradza, bo sobie pocieszyłam oko. A smaczna czekoladka, aczkolwiek to na pewno nie jest jakiś mój number one, ale warto było spróbować na pewno. Także jeżeli ktoś lubi dobrą, taką mleczną czekoladę, też myślę, że powinien być zadowolony. Kolejne dla odmiany będą takie bardziej wytrawne. To są takie paluszki o smaku edamame, czyli strąków młodej soi. Zawsze myślałam, że to jest fasolka, a to jest podobnież młoda soja. Ja miałam przyjemność skosztować takiej gotowanej tej młodej soi z solą. To jest bardzo popularna przekąska w barach w Japonii, ale nie tylko, bo próbowałam akurat w Poznaniu i bardzo mi smakowała. Tu w środku mam taką paczuszkę.
I oczywiście, jak to ja, brutalnie otworzę i w środku mam takie paluszki. I zaraz zobaczymy, jak smakują. Mm. No, to powiem Wam, że na dzisiaj numer uno. Jezu, jakie dobre. Powiem Wam, że smakują jak naprawdę jak te, te strączki. Przepyszne. Jeszcze jednego sobie wezmę. Bo są naprawdę przepyszne i dzisiaj na pewno znikną. Mm. Przepyszne. Polecam w ciemno. Tym bardziej, że one kosztują około osiemdziesięciu jenów. Także naprawdę żadna, żadna tutaj sytuacja, która by mogła Was narazić na niebotyczne koszty. Warto spróbować, jeżeli będziecie mieli okazję. Ja na pewno, jeżeli będę miała jeszcze okazję, to zakupię sobie kilka paczuszek, bo warto. Pyszne. Kolejną rzecz, jaką Wam chciałam pokazać, dzisiaj będę je tylko pokazywać, bo obiecałam mojej córce, że to będą tylko i wyłącznie dla niej, bo ona też ma wielką frajdę właśnie z japońskich słodyczy. To są żelki. Próbowaliśmy już te żelki, są przepyszne, takie słodko-kwaśne, arbuzowe, ale tutaj nie tyle smak nam się za bardzo spodobał, co taka tutaj sytuacja, że z tyłu na opakowaniu może, można napisać dla e, jakiejś sympatycznej osoby, którą chcemy takim fajnym podarunkiem obdarować, jakąś bardzo fajną wiadomość, żeby jej było miło, więc tutaj pomyśleli też o takim szczególe. No oczywiście o tym arbuzie, który aż się prosi, żeby go zjeść z tego opakowania, to chyba nie muszę wspominać, więc no nie będę ich otwierać, bo nie chcę tutaj tragedii w domu, ale jadłam, mogę Wam powiedzieć, że są pyszne. Jak traficie na nie, to kupujcie też w ciemno. No i na koniec zostawiłam sobie, myślę, coś bardzo ciekawego. To są też takie paluszki pretz o smaku wasabi. Tutaj z boku jest pokazane, jak są pakowane indywidualnie. Ja już Wam kiedyś pokazywałam takie poki gigantyczne, melonowe i jakie to były jeszcze? Melonowe, melonowe, melonowe i winogronowe. Umiem czytać z ruchu ust. Także będą teraz paluszki wasabi. Nie mogę się doczekać, otwieram.
Tak wygląda pojedyncze opakowanie. Ja już tutaj wyczułam, że są dwie sztuki w środku. Także szesnaście takich paczuszek. Także można też kogoś obdarować albo wrzucić do torebki do pracy. Więc otwieram i zaraz powiem, jak smakują. No to jest gigantyczny paluch. Stanisław Paluch. Nie mogłam się oprzeć, przepraszam. Mm. Pychota. Moje smaki. Mm. Ale ostre. Ale pyszne. No to się szykuje wieczór przekąszania. Krótko po świętach człowiek by sobie chciał trochę jakiejś dietki wprowadzić, ale nie ma opcji. Tyle. No ale nie ma się co przejmować. Pychota. Kupujcie. Mm. Dzięki wielkie za obejrzenie tego filmu. Nie składam jeszcze życzeń, bo pewnie jeszcze będzie jakiś filmik przed Nowym Rokiem, więc dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Pozdrawiam bardzo, bardzo, bardzo mocno. Zachęcam Was do subskrybowania, do komentowania, no i do, do próbowania przede wszystkim. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!